Zaczynamy. Dzień dobry. Dzisiaj startujemy na stojąco, ponieważ mam Wam dużo rzeczy do pokazania i będzie mi tak znacznie wygodniej. Witam Was w moim nowym, nowym starym sweterku, ponieważ wzór jest z ubiegłego roku. Jest to sweterek Whisper, który już wszyscy dobrze znają, ponieważ mnóstwo osób go zrobiło. W tamtym roku było na kalu ponad 400 osób. Później jeszcze sporo osób kupowało ten wzór. Pierwotnie powstał on w wersji z długim rękawem, ale od razu po tym długim zrobiłam też rękaw krótki. I w tamtym roku zrobiłam też kardigan rozpinany. Opowiadam o nim dokładnie w poprzednim odcinku. Teraz trwa kal i warsztaty. Dziewczyny świetnie sobie radzą z tymi ażurami. I za 2 tygodnie będzie dostępny już wzór i warsztaty w regularnej sprzedaży na kardigan. Tutaj Wam jeszcze przypomnę zdjęcie, jak on wygląda. A tak wygląda tradycyjny Whisper. Jest to sweterek z okrągłym karczkiem, z ażurami na górze, z przodu i z tyłu. Oczywiście ma rzędy skrócone, bo bez rzędów skróconych nie ma sweterka. <laughs> Znaczy są, żartuję, ale oczywiście z tymi rzędami skróconymi jest po prostu wygodniej. Także taki kardigan, taki sweterek, taki whisperek zrobiłam sobie na wyjazd do Krakowa na targi. I dzisiaj może oglądacie mnie w pociągu, może w autobusie, a może jesteście w domu i nie wybrałyście się na targi. Ja na te targi jadę. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Pogoda trochę się skitrała i nie wiem, czy wystąpię w tym sweterku, <laughs> czy wymyślę coś innego, bo ma być zimno. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że atmosfera będzie gorąca. Także tyle o tym whisperku. Ten konkretny zrobiłam z włóczki Bell i zużyłam 6 motków na rozmiar chyba M teraz robiłam, bo kardigan robiłam L, bo chciałam luźniejszy, a tu robiłam M-kę, chociaż on też jest taki swobodny i luźny, także wiecie, jest ok. Przypnę sobie już ten mikrofon, bo już pokazałam ładnie kardigan, znaczy bluzeczkę. I już mogę zasłonić. I zobaczcie, te sweterki i ten, który mam na sobie, to jest efekt mojej pracy w kwietniu. Nie wszystko Wam pokażę, ponieważ ten rudy i ten granatowy to są zwyklaczki, kardigany w wersji rozpinanej, które teraz moje testerki testują. I słuchajcie, dałam im termin do końca maja chyba, albo do połowy. Mi się wydaje, że do końca maja, a one już kończą. Po prostu w tydzień ten kardigan robi się w tydzień. Także tych kardiganów na razie Wam nie pokażę. Zaraz Wam pokażę jeszcze dwa sweterki tutaj z tych, ale najpierw o tym, co mam na drutach.
Na drutach mam chustę z warkoczami, na którą potrzebuję również testerek. Nie zdradzę całej jej tajemnicy. Ona wstępnie wygląda tak, czyli jest robiona od dołu, trójkątna i się rozszerza, ale ta chusta ma pewną tajemnicę, którą zdradzam tylko na testach. Wy na razie jej nie poznacie. Także tak wygląda ta chusta. Jeśli ktoś chce testować, to zapraszam. Jest ona wykonana z motka od Liloppi. Poczekajcie, poczekajcie. <laughs> Ten motek nazywa się tak. Swing to Knit. Tak? Swing to Knit i to jest 50% merino, 50% akryl. On ma w sobie, troszeczkę zsunę etykietę, będzie widać. On ma w sobie błyszczącą nitkę, zobaczcie, i moherek. No i wracając, bo zadzwoniła do mnie pani Bernardeta, pozdrawiam. <laughs> Zobaczcie, jest moherek i błyszcząca nitka. I trzy nitki szarej przędzy. Także to jest motek pięcionitkowy. I ja myślę, że na taką chustę wystarczy mi jeden taki motek, a dostałam od Karoliny z Liloppi dwa takie motki. Bo myślałam, że będę robić z podwójnej nitki, ale ta włóczka jest tak ekstra, <laughs> bo wiecie, że ja nie lubię cienkich, nie? Że robię na drutach numer 5 i robię pojedynczą nitką, znaczy tymi pięcioma nitkami, a nie 10, jak wcześniej przypuszczałam. I zaproponowałam Karolinie, że na ten motek zrobię rozdanie. To rozdanie będzie na Instagramie, także jeśli mnie jeszcze na Instagramie nie obserwujecie, to polecam, zachęcam i zapraszam do zaobserwowania mnie na Instagramie. Któryś dzień w następnym tygodniu wrzucę ten duży motek na chustę na rozdanie na Instagramie. Także to jest jeden projekt. Po drugi muszę na chwilę się oddalić, bo na tej samej zasadzie, na jakiej robię tę chustę, którą Wam pokazałam, od razu mówię, że to nie jest zwykła chusta z warkoczami, ale na razie więcej nie powiem. Pamiętacie strzałkę z warkoczem? Pokazywałam już ją Wam w zeszłym roku i warsztaty na taką strzałkę z warkoczem są do kupienia w moim sklepie na stronie www.alexandrafactory.pl w zakładce warsztaty. I teraz też będę robić strzałkę, też z warkoczem, ale właśnie z tą tajemnicą, którą zawiera też ta pierwsza chusta. No, wybaczcie, nie mogę więcej na razie zdradzić, bo już tak było, że moje pomysły zostały podkradzione. Na przykład jak zrobiłam whisperek, to miesiąc później ukazał się bardzo podobny wzór, który jak widzę do tej pory, to po prostu pierwszy rzut oka to ja myślę, że to jest whisper.
Także więcej zdradzać nie będę. I na strzałkę również potrzebuję testerki. Tą strzałkę będę wykonywać z innych włóczek. Dostałam również od Karoliny z Liloppi nowe włóczki. Karolina wprowadziła u siebie motki ombre 100% merino. Bez akrylu, bez niczego. I na taką strzałkę potrzebujemy dwa motki po 800 metrów. Nie wzięłam, bo można też zamówić motki jednokolorowe, ale poczekajcie, ja po nie polecę. Jeszcze coś więcej przyniosłam. Także tak, na strzałkę potrzebujemy dwa moteczki po 800 metrów. Z tego wychodzi dosyć spora strzałka. Ja zamówiłam też 200 metrów ostatniego koloru. Jeśli mi troszkę zabraknie, bo przy dzierganiu strzałki trzeba zważyć motek. Zresztą o tym będę mówić przy strzałce, jak już będziemy robić strzałkę. Czasami zabraknie nam na końcówkę, więc zamówiłam sobie ostatni kolor. Zobaczcie, tu też jest taki. Zamówiłam jeden motek 200 metrów, bo jak mi zabraknie, to wyciągnę jedną nitkę ze środka, jedną nitkę z zewnątrz i będę też robić podwójnie. Także jeśli ktoś ma ochotę na testy strzałki albo chusty trójkątnej, trochę w ciemno, bo tylko troszkę pokazałam, ale te chusty kryją tajemnice i będą naprawdę niesamowite, bo nie widziałam jeszcze takiej chusty z takim efektem, jak ja zaplanowałam. Ja już to wypróbowałam i to działa. I jedna z moich testerek już ma też pół chusty trójkątnej zrobionej i to działa. Także jeśli macie ochotę na takie testy, to napiszcie do mnie na Instagramie albo na Facebooku, że macie ochotę na testy. W pierwszej kolejności przyjmuję testerki robiące z tych właśnie, z tych moteczków, które pokazałam, ale na przykład te chusty fajnie też wyjdą z włóczki Flora z dodatkiem Kidsilka, bo też taką próbę robiłam. Także zapraszam na te testy. Wybaczcie, ale odezwę się do osób, które wybiorę, bo tych zgłoszeń zawsze jest tak dużo. A to będzie też weekend właśnie ten targowy, że nie będę w stanie odpisać wszystkim i przypuszczam, że będę odpisywać dopiero albo w niedzielę, jak będę wracać pociągiem z targów, albo w poniedziałek. Także serdecznie na te testy zapraszam. Testy polegają na tym, że tworzę grupę na Messengerze. Taka grupa już jest, bo mam parę stałych testerek, ale zawsze dobieram też nowe. Dołączamy do tej grupy, ja daję wzór i w grupie dziergamy i patrzymy, czy są jakieś błędy, czy coś poprawić. Ja już tę chustę trochę zrobiłam, także widzę, że idzie gładko, powinno być bezbłędnie. Termin wykonania tej chusty to jest koło tak 10 czerwca, także czasu jest bardzo dużo. Niektóre dziewczyny z tych moich starych testerek, pozdrawiam moje staruchy, <laughs> zdecydowały się na dwie chusty, także jeśli ktoś chce, to może robić dwie. Dobrze, pokażę Wam, co jeszcze zrobiłam. Zaraz pokażę Wam następne sweterki, ale pokażę Wam jeszcze, co mam na drutach. Tylko się napiję, bo już się zasuszyłam.
Zaczęłam robić sweter według wzoru Kutowej Kiki. On się nazywa Karamel, Karmel, nie pamiętam, powiem szczerze, jest w książce, w pierwszej książce Kutowej Kiki. Sweter z żakardem. I ja nie umiem robić żakardów, <laughs> ale no kiedyś trzeba się nauczyć. I tak jak wszystkim wychodzą żakardy za ciasno, tak mi wychodzą za luźno. Trochę tu podciągnę. Bo w ogóle problem jest w tym, zauważyłam u mnie, że umiem robić żakard po prostym, czyli albo tam i z powrotem, albo na raglanie, bo to jest wtedy prosto, ale jak jest okrągły karczek, to już mi trochę idzie gorzej. I teraz tak, mi się wydaje, że to będzie dobrze. W ogóle stwierdziłam, że się nie przejmuję tym swetrem. Jak nie wyjdzie, trudno. To jest po prostu szkoła i <laughs> ja się na tym uczę. Tak to wygląda na prawej stronie. Także nic tu nie jest ściągnięte. W miejscach, gdzie na przykład tutaj o, ściąga, a patrzę na lewą stronę i rozprostuję te nitki, no to nic nie ściąga. Także mam nadzieję, że tutaj po praniu będzie dobrze. Oczywiście wprowadziłam zmiany, bo zrobiłam tutaj rzędy skrócone, a ten sweter nie ma rzędów skróconych. On powinien być po prostu w koło, tutaj się zaczynać wzór, ale no ja lubię rzędy skrócone, także sobie tutaj dodałam podwójna plisa. <laughs> Jeszcze apel do dziewczyn, które robią na drutach i opowiadają o tym. Dziewczyny, to nie jest kołnierzyk. Często mówią, że kołnierzyk podwójny. Nie, to nie jest kołnierzyk, to jest plisa albo obszycie dekoltu. To nie jest kołnierzyk. Także tu jest podwójna plisa i właśnie dodałam te rzędy skrócone i bardzo powoli robię ten sweter, bo ja go zaczęłam, Boże, chyba z 2 miesiące temu, ale bywa tak, że nawet przez tydzień go nie ruszę, bo on jest na takie momenty, gdzie mam wszystko skończone, gdzie mam wolną głowę i wtedy sobie po parę rzędów robię. Jestem na rzędzie 19, nie, już jest, o Jezu, jestem dalej. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem w tym wzorze. Tu jakieś kropeczki sobie pozaznaczałam. Ach, tu jestem, na 33. No to niedługo wychodzi, że będę oddzielać. No jeszcze nie. No nie jest, to jest gdzieś połowa karczku, a wzór idzie przez cały sweter. Ale tak jak mówię, po oddzieleniu tych rękawów, o tu patrzcie, tu mam na przykład za luźne te oczka, o te. Widzicie? I właśnie, o, ale jak naciągnę, to jest spoko, nie? Także no, mam nadzieję, że to po praniu będzie dobrze. Nie robię z oryginalnych włóczek, bo włóczki oryginalne to są w ogóle jakieś, nie wiem skąd. <laughs> Wybrałam włóczkę od Hobbii. Tak, to jest włóczka Garland. O, taka. I słuchajcie, najlepsze jest to, że to jest 70% bawełna i 30% alpaka. I w 50 gramach jest 105 metrów. I tu mam takie kolorki. Biały mam jeden, bo białego jest najmniej. O, takie kolory. Wszystko? Wszystkie wzięłam? Nie spadaj, nie spadaj. Tak. Najwięcej mam tego pomarańczowego, bo głównie właśnie tego pomarańczowego jest najwięcej. No i włóczka jak przyszła, ja już chyba Wam kiedyś o niej opowiadałam, jak robiłam porządki we włóczkach. Włóczka jak przyszła, zobaczcie, ona jest taki sznurek, nie? Sznurek z takim meszkiem alpakowym. I byłam załamana, bo ona w dotyku też jest jak sznurek. I sobie myślę, co to będzie za sweter. Po prostu wybrałaś, geniuszu, idealnie. Ale jak zrobiłam próbkę, to ten meszek idealnie wchodzi w przestrzenie między oczkami. A na jakich drutach ja robię? Chyba 4,5. Zaraz Wam powiem. Tak, na 4,5. Tu robiłam na czwórkach, wyszło nawet za ciasno, a na 4,5 wychodzi taka milutka, przyjemna dzianina. Także włóczka jest bardzo fajna. Do żakardów myślę, że ok. Gdzie przy żakardach najczęściej stosuje się wełniane włóczki, żeby te włoski i wełny się ze sobą szczepiały i trzymały, ale właśnie tutaj robotę robi ta alpaka. Także na drutach mam to. A wiecie, co jeszcze mam? Jeszcze mam ten pierścionek do żakardu, na którym kompletnie nie umiem robić. Kompletnie. Myślałam, że on mi ułatwi sprawę, bo tu jeszcze są takie momenty, gdzie miejscami są trzy nitki, trzy kolory. I ja tej trzeciej nitki nie ogarniam, słuchajcie. Ja robię dwoma, <laughs> a tam gdzie jest trzecia nitka, to ją po prostu pominęłam i jej nie robię. I jeśli znacie jakiś tutorial na YouTubie z żakardem, gdzie są trzy nitki jednocześnie, oprócz tym zarzucanym po angielsku, bo tak to umiem, że tu trzymam dwie nitki, a trzecią sobie zarzucam od spodu. Chyba że to jest jedyna metoda, ale może jest jakaś taka, że się trzyma trzy nitki, no nie wiem. Także to mam na drutach te testowe chusty i zaraz Wam pokażę, co skończyłam wczoraj, bo wczoraj skończyłam dwa swetry. Pierwszym z nich jest sweter Norgard Knitters. Mam nadzieję, że to tak się wymawia. My Bohemian Jumper. To jest taki sweter. Zasłonię moją gębę, to lepiej wyostrzy. I on jest wykonany z włóczki Gepard. Mam tutaj tę włóczkę, już Wam pokazuję. Jest to 90% bawełna i 10% len. Zobaczcie, to jest taka włóczka. To jest taki niedźwiadek.
No i pierwszy raz robiłam z włóczki Gepard i słuchajcie, ona tak. Podałam Wam skład, a jeśli chodzi o metraż, to ona w 50 gramach ma 60 metrów, czyli jest to gruba włóczka. Poza tym, no to jest troszeczkę przekłamane według mnie, bo bawełna jest ciężka, więc taka sama grubość tej włóczki, na przykład z alpaki, miałaby więcej metrów, chyba dobrze myślę. <laughs> Także Gepard. Na mój rozmiar, a robiłam rozmiar raz, dwa, trzy, trzeci, czyli M, przewidziane zostało 13 motków, ale mi jeden motek został. Cały jeden motek i z ostatniego zostało mi tyle. No, tak. <laughs> Zawsze jak słyszałam, jak ktoś mówi, że bardzo trudna włóczka w przerabianiu, to sobie myślę, no dobra, bez przesady, przerobisz 3 okrążenia i się przyzwyczaisz. Ale ta włóczka jest naprawdę trudna w przerabianiu. Zaraz Wam powiem dlaczego, tylko sobie przykryję. Zobaczcie, ona jest taka. Ona jest taka, o, rozwinę. Taka nierówna. Doskonale tutaj widać. Ma takie nopki grubsze i druty cały czas w te nopki wchodzą. I naprawdę nie idzie się przyzwyczaić. Tak naprawdę można ją robić głównie na drutach metalowych, bo na drewnianych i na bambusowych ona jest tępa i się hamuje. Także druty tylko metalowe. I ten fason, zobaczcie, on jest niby pudełkowy, ale tu jak widać na korpusie, on się lekko rozszerza. Tak samo ma też zrobione, znaczy nie pamiętam, czy korpus się rozszerza, czy jest prosty, tu nie pamiętam. Na pewno jest zwężany do dołu. Natomiast rękawy, zobaczcie, w pewnym momencie się rozszerzają, a później zwężają. I tak we wzorze one są trochę dłuższe, mi wyszły takie, ale stwierdziłam, że do takiego bawełnianego, luźnego swetra taka długość rękawów wygląda ok. Jest on dosyć ciężki, bo waży 600 gramów w moim rozmiarze, a w tych dużych nawet 800, w tym największym. Największy rozmiar to jest 2XL i on wtedy waży 800 gramów, także ciężki, no bo bawełna jest ciężka. Tył jest dłuższy od przodu i ogólnie jest wygodny, ale on co prawda ma rzędy skrócone i bardzo mnie korciło, żeby te rzędy skrócone zrobić po swojemu. Ale sobie mówię, dobra, nie kombinuj, Aleksandra, rób jak jest we wzorze. I on trochę leci mi do tyłu. Gdybym zrobiła po swojemu, tak jak zawsze robię, to przypuszczam, żeby było lepiej. No ale no trudno, no nie spruję przecież całego swetra.
Przyznam szczerze, że go nie przymierzałam. Dopiero jak już miałam zrobiony cały korpus, to dopiero go przymierzyłam, bo stwierdziłam, że i tak jest oversize'owy, więc no nie muszę go mierzyć, nie? Bo on i tak będzie luźny. Wzór jest napisany bardzo prosto, nie sposób go nie zrozumieć, nawet jeśli ktoś nie zna angielskiego, to wystarczy najechać sobie aparatem i wrzucić w translator i wszystko dobrze tłumaczy. Jedyne, co mnie rozśmieszyło w tym wzorze, to on jest robiony jerseyem, czyli same oczka prawe. Dzięki temu tutaj się robi fajny taki rulonik przy dekolcie, ale jest zakończony, ja tak mówię, tempo zakończony, czyli nie ma żadnego ściągacza we wzorze. Jest napisany tak, zamknij oczka, czy zamknij dół, nie pamiętam, nie za luźno, nie za ciasno. <laughs> Koniec. Nie ma napisanej żadnej metody. Oczywiście to się zwija, bo znam różne metody zakończania jerseyu, tak żeby się nie zwijało, ale przy tej grubej włóczce wyglądało to brzydko, więc stwierdziłam, że zrobię tutaj 3 okrążenia ściągaczem, bo nie widać tego ściągacza na tej włóczce takiej właśnie, ona jest jakby trochę bukle, nie widać ściągacza, więc zrobiłam ściągacz i na dole, i przy rękawach 3 okrążenia ściągacza i zamknęłam ten sweter. Trochę mnie drażni tutaj to przy szyi, ale już trudno, nic z tym nie zrobię. Taki już będzie. Taki po prostu do szurania, ale zakładałam go też na białą koszulę, gdzie ona wystawała tutaj górą i dołem i wygląda super. I wtedy nabiera takiego charakteru bardziej oficjalnego. Także wzór mogę polecić. Rzędów skróconych polecam zrobić więcej niż jest we wzorze i będzie dobrze. Pokażę Wam jeszcze jeden sweterek, to już będzie ostatni, który zrobiłam. Ostatnim sweterkiem, który zrobiłam, jest sweterek jedwabny. Bałam się, że będzie za wąski, ale jest idealny, taki jak lubię. Co się tu zagina? Aha, on tak leżał założony przy suszeniu, bo cały jest wyprany oprócz jednego rękawa. Tylko zerknę którego. A, no już wiem którego, bo na tym niewypranym zostały mi jeszcze znaczniki od zamykania. Już Wam tłumaczę, co to za sweterek. Jest to wzór z Garn Studio Sand Knots. O, wyciągnę może z folii, to będzie lepiej widać, bo się odbija światło. Uciekam Wam trochę z kadru. Rozładował mi się mikrofon, więc nie będzie już tak pięknie jak do tej pory, ale podgłośnię głos w aplikacji, więc myślę, że będzie dobrze. Wracając do sweterka. W oryginale jest on wykonany z włóczki muskat, ale ja potrzebowałam sweterka eleganckiego. Chciałam mieć taki delikatny sweterek. Mam już jeden zrobiony z jedwabiu z kid silkiem, taki niebieski, który już wielokrotnie pokazywałam. Tym razem chciałam coś jasnego.
I odezwałam się do Kasi z firmy Katabaty. <clears throat> Tak wygląda ta firma. Tak się nazywa sklep, więc jak wpiszecie www.katabaty i tak dalej, pl, czy jak? Ba, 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 tutaj nie ma. Ale jak wpiszecie w Google Katabaty, to wyskoczy. Jedwab naturalny, niefarbowany w połączeniu z naturalnym kid silkiem. On troszeczkę podgryza, jak to kid silk. Ale możecie dać taki, który was nie gryzie. No, wracając do tematu. Próbka 21 oczek, wyszło mi na drutach 4,5 i taka próbka też jest we wzorze. Czy wyszło mi 20,5 oczka, ale nic nie zmieniałam, nic nie przeliczałam. Robiłam rozmiar M. Wyszedł luźny, z zapasem, taki jak lubię i idealny. Bardzo wygodny. Na dole zrobiłam, nie widać? No nie widać. <laughs> Dół zrobiłam troszkę dłuższy. Podwyższę sobie, bo chcę być bliżej, żeby mi było dobrze słychać. Dół zrobiłam troszkę dłuższy. Jak przedłużyć dół sweterka, pokazuję na osobnym filmie na moim kanale. Ale wracając do sweterka. Nagrałam na niego tutorial. Zobaczcie, karczek jest okrągły, z takim delikatnym tutaj wzorkiem, bardzo delikatnym i z małymi paskami ażurków. Na ten sweterek zużyłam 220 gramów jedwabiu i adekwatną długość kid silka, bo w gramach on wypada inaczej. Także na sweterek potrzebujecie 3 sztuki, 3 takie precelki jedwabiu i 3 precelki kid silka. Jest to wersja taka ekonomiczna, jeśli chodzi o jedwab, ponieważ jedwabie ręcznie farbowane kosztują, myślę, od 130 zł. Tak mi się wydaje, że albo 120, albo nie, na pewno 139 chyba za ten niebieski dawałam. A ten niefarbowany u Kasi kosztuje 89 zł. Nie sprawdzałam ceny kid silka, jest ona niższa. 59 albo 69, nie sprawdzałam, nie będę Was wprowadzać w błąd. Kid Silk, ten jedwab na pewno 89 zł. Więc na sweter w każdym rozmiarze, myślę, że rozmiar ten najmniejszy też zacznie trzeci precelek, tak mi się wydaje. Ale rozmiary te największe również zmieszczą się w trzech precelkach, ponieważ z tego trzeciego wzięłam tylko 20 gramów. To po prostu na pół rękawa, ale ten niewyprany rękaw jest nieładny, a ten ładny. Dosłownie na pół rękawa brakuje tego jedwabiu, także jeśli chcecie wykonać ze mną ten sweterek, to tutorial ukaże się w następnym tygodniu. Muszę jeszcze go zgrać, obrobić i powycinać głupoty jakieś. To zapraszam. Jest jeszcze kilka tych jedwabi <clears throat> na stronie Katabaty.
Ale myślę, że jak się skończą, to Kasia będzie zamawiać je dalej. Bluzeczka, mimo małych drutów, bo dla mnie druty 4,5 to już są cienizny, robi się dosyć szybko. I nie jest ona trudna, wystarczy umieć oczka prawe i lewe. I tak, we wzorze nie ma rzędów skróconych, jak to we wzorach Garn Studio tam. Ja nie wiem, czy kiedyś spotkałam rzędy skrócone przy dekolcie. Nie kojarzę, przynajmniej w tych wzorach, które ja robiłam. Ja te rzędy skrócone dodałam, ale tego nie ma w tym tutorialu, ponieważ robię zgodnie z wzorem tym oryginalnym. Natomiast jest osobny film na moim kanale, jak dodać rzędy skrócone. Właśnie jak robiłam ten karczyk, to taki osobny film nagrałam. I można sobie te rzędy skrócone zrobić. Także sweterek wyszedł delikatny, taki elegancki, bardzo mi się podoba. No i co jeszcze Wam powiem? Jedziemy tu, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Oprę się. No właśnie takiego efektu potrzebowałam, ponieważ większość swetrów mam takich, wiecie, do biegania, do latania, a nie było nic fajnego, eleganckiego. No więc kończymy ten odcinek. Pokazałam Wam wszystko, co chciałam. Tak jak mówię, w następnym tygodniu tutorial. Jeśli macie ochotę na testy chust, takich trochę w ciemno, bo pokazałam Wam tylko właśnie podstawę, to zapraszam. I co jeszcze? Chcecie usłyszeć? Na testy zapraszam. Zwyklaczki się testują. Cardigan Whisper w regularnej sprzedaży będzie dostępny. Mówiłam, że za 2 tygodnie? Chyba za 2 tygodnie. Tak myśl, tak, za 2 tygodnie będzie dostępny. A teraz dziewczyny dziergają w grupie warsztatowej i na kalu i idzie im to naprawdę świetnie. Całuję Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że tutaj wracacie i witam nowe osoby, bo jest dużo nowych. Będzie mi bardzo miło, jeśli zechcecie zasubskrybować ten kanał. No i co? Napiszcie mi w komentarzu, czy będziecie na targach, to jeszcze Was gdzieś tam rano poczytam przed targami. Na targach nie będę nagrywać, ponieważ nie jestem za udostępnianiem wizerunku osób postronnych, bo mogą sobie tego nie życzyć. Także jedynie może z jakimiś osobami takimi pojedynczymi porobię sobie zdjęcia. Nie nastawiam się na żadne zakupy, ponieważ nie potrzebuję włóczek, chociaż mam w głowie jeden projekt taki zimowy i mam też w głowie jedną włóczkę na niego, ale wolałem zrobić z czegoś innego i może to coś innego wpadnie mi w oko na targach. Dziękuję jeszcze raz, że ze mną tutaj jesteście i do zobaczenia za tydzień. Zapraszam na tutorial, który pokaże się w następnym tygodniu. Buziaki!